Dzisiaj miał się pojawić odcinek z nowego bohatera w Bloonsach, dokładnie wampira, ale słuchajcie, pokażę wam coś lepszego. 50 tierów, dokładnie 45 nowych tierów, super małpki. Ja wiem, jak to brzmi, nie wierzę, że tak to będzie fajnie tutaj zrobione, ale wyobraźcie sobie, że tutaj mamy piąty tier i tam jeszcze jest 45 innych tierów, które czekają na ulepszenie. To będzie jedna z najpotężniejszych małpek w historii Bloonsów, tak przynajmniej mi się wydaje przed nagraniem tego odcinka, także jeżeli też tak myślicie, zostawcie teraz łapkę w górę. No i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić bardzo pokręconych innych dziwnych odcinków i będę potrzebował naprawdę dużo kasy, więc podstawą jest oczywiście Double Cash Mode, który musi tutaj być, którego też możecie sobie kupić z kodem flothar, do czego serdecznie zachęcam i trzeba będzie postawić dużo farm. I pewnie widzicie, że ej, głównym bohaterem odcinka jest no jakby ten super małpka, a jednocześnie stawiam coś innego, ale wiecie co, jeszcze nawet zrobię min-maxing totalny, czyli na początku postawimy sobie Benjamina, bo muszę mieć dużo kasy i chcę postawić sobie Ninja 401, później Alchemika 401 i skupić się po prostu jak najbardziej na farmach. Dobra, weźmiemy sobie te shurikeny. To jest idealna mapa, no bo postawimy sobie tą super małpkę tutaj w tym miejscu na środku i mam nadzieję, że ona będzie chociaż tak w połowie mocna, jak ja mam to w głowie, czyli runda, nie wiem, 400, nie, 350. To jest mój pik, do jakiej ona dojdzie, bo później ja się nastawiam, że o, to będzie najpotężniejsza małpka w historii Bloonsów, a później się okazuje, że jednak tak nie będzie i wiecie, na przykład przegrywa na 140 rundzie, co też jest, wiecie, to oznacza, że to jest dobra małpka, ale nie jest najsilniejsza, ale właśnie, ja też nie wiem, czy kolejne tiery, no bo piąty tier super małpki kosztuje 540 tysięcy, co, będą kolejne kosztowały jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej i później milion za ulepszenie? Może tak być, nie? Bo mówię, to jest bardzo dla mnie abstrakcyjne, że jest taki mod nie dodający, wiecie, gdyby to było, no dodajemy dwa nowe ulepszenia do super małpki i górnego tieru, spoko, ale tu jest <laughs> 45 nowych ulepszeń, więc to jest bardzo, bardzo dziwne. Dobra, ale dajcie mi chwilę, ja sobie tutaj wszystko przygotuję i w końcu zacznijmy ulepszać naszą super małpkę. I można by było powiedzieć, że rozgrywka się już kończy, bo mamy 80. rundę, ale tak naprawdę dopiero ona się tutaj zaczyna. Tak, chciałem jak najszybciej po prostu wszystko postawić, to co potrzebuję, czyli przespeedrunowałem te stawianie farm i Ninja na piątym tierze sobie tutaj dobrze poradził, ale możemy w końcu zacząć tutaj wszystko ulepszać. Sun Temple, nie robimy żadnych poświęceń, bo i tak to nie ma znaczenia, ponieważ ten mod, właśnie wytłumaczę, dlaczego tego nie będę robił. W momencie, gdy my ulepszymy go na piąty tier, to wszystkie, na przykład jeżeli dałbym teraz inżyniera i dałbym mu 10 buffów, to ta małpka tak naprawdę jest podmieniana na inną małpkę, więc takie rzeczy jak właśnie ultra boosty dopiero dajemy na samym, samym końcu, czyli no za bardzo, bardzo długi czas. Więc nie ma sensu na razie po prostu tego dawać. Mamy już 540 tysięcy. A i farmy, czekaj, no coś zostało tutaj wchłonięte. Małe co nieco bym powiedział, tak. A, tylko że ty nie widzisz wszystkich blunów. No to w takim razie postawię ci. Proszę, proszę bardzo i będziesz po prostu widział wszystko. No i musimy ulepszyć. O, nawet wam to pokażę. Damy mu jedno ulepszenie, bo być może ja się mylę. Może to zostało po prostu podmienione, ale już w historii testowaliśmy różne małpki, chociaż nie na tak dużą skalę i nie aż tak dużo po prostu tych ulepszeń było, które właśnie dawałem im ulepszenia i później się okazywało, że niestety nie działało to tak, jak chciałem, ale kurde, ja chyba potrzebuję jeszcze więcej farm, bo zdałem sobie sprawę, że no mamy 83. rundę, a ja nie mam jakoś dużo kasy wygenerowanej. Chociaż wiecie co, na początku zobaczymy, ile w ogóle te ulepszenia będą kosztowały i czy to zadziała. Boom, mamy o, i widzicie? Nie, nie ma żadnych ulepszeń, po prostu. Oj, on mi wchłonął farmy jeszcze. Ale ej, w sumie to dobrze, bo zrobiło się miejsce na farmy. Dobra, jest git. Solar Flare. O, <laughs> ile tego tutaj jest? Ej, ale no właśnie, to jest najgorsza rzecz. Czemu ty, małpko, nie widzisz tutaj nic? Dobra, i nie będziemy ulepszali tego. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Teraz, moi drodzy, no trzeba po prostu okupić to, co zostało nam zabrane, czyli no farmy bananów. Dużo farm bananów. I właśnie zdałem sobie sprawę, jak drogie to są te wszystkie ulepszenia, no ale trzeba po prostu to zrobić. Solar Echo. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale będą jakieś fale wysyłane, które będą zadawały dodatkowe obrażenia. Okej. <laughs> No ciekawie, bardzo ciekawie to wygląda. W ogóle zmienił już mu się wygląd. Pytanie, czy na przykład na samym końcu będzie czarna ta małpka, albo nie wiem, niebieska, zielona. Są różne kolory, w które mogłaby po prostu tutaj sobie iść, ale no właśnie postawiłem kolejne farmy bananów, bo potrzebuję ich naprawdę, naprawdę bardzo dużo, bo dosłownie 3 ulepszenia i już się to wszystko zakończy. Nasze jakby te pulsy są o wiele silniejsze i teraz możemy niszczyć DDT. Rozumiesz, to jest jedno z ulepszeń i to kosztuje 972 tysiące. Dobra, ja nie wiem, czy nie będę musiał awaryjnie. Kurde, mam takiego moda, którego używam bardzo, bardzo rzadko. On pozwala mi zmienić double cash moda na na przykład triple cash moda, albo poczwórnego, albo pięciokrotnego i tak dalej, i tak dalej. Ale na razie spróbuję w ten sposób, czyli po prostu no, z tymi farmami double cash modem, bo nie sądziłem naprawdę, że to będzie aż takie drogie. Mamy jakieś ostrza, które będą podpalały jakby światłem słonecznym i będą przetapiały się przez... Okej, widać? Tak, widać, są jakieś tam, jejku, są jakieś ostrza rzeczywiście. <laughs> No to są ostrza tego, bumeranga, nie? Pyk, weźmiemy sobie to i teraz. No ja widzę, że te ostrza sobie latają. W sumie z drugiej strony, jeżeli ta małpka rzeczywiście będzie taka mocna, no to prędzej czy później ja uzbieram na te wszystkie ulepszenia, nie? Tylko troszeczkę trzeba będzie po prostu tutaj posiedzieć. Shoot gain precise homing. Czekaj, czyli będziemy mieli naprowadzanie i ujawnianie camo balloonów? O kurde, to jest huge. To jest naprawdę spoko, no bo to jest jakbyś samolot postawił, nie? Pod dolny tier i on tam ma samo naprowadzanie tych pocisków. Kurde, bardzo mocny się wydaje. Na razie mamy to jedno ulepszenie, ale i tak obstawiam, że jak wszystko tutaj ulepszymy, no to ten model znowu nam się zmieni. I powoli, powoli zbliżamy się do 3 milionów zarobionej kasy, co oznacza tylko jedno, możemy sobie zacząć ulepszać tutaj jakieś rzeczy. Dobra, weźmiemy sobie to pole siłowe, będziemy teraz mogli niszczyć ząbki i mamy 30% attack speeda. Problem jest taki, że ja za bardzo tego pola siłowego nie widzę. Nie wiem, czy to jest ta poświata, która jest tutaj, czy chodzi o coś kompletnie innego. Aha, teraz będziemy też powodowali jakieś eksplozje, które będą zadawały 50% więcej obrażeń i co piąty atak będzie atakował podwójnie. Czy jest tutaj jakaś eksplozja? To kosztuje 2. Dobra, nie, nie, nie. <laughs> Słuchajcie, to jest przesada. To jest przesada, jak silne to jest. Jezu. 2 miliony kasy potrzebuję. No nie wiem. Dobra, wezmę sobie też, będę go ulepszał. W razie czego, ile on mi? 13, 8, 318 tysięcy. Ale przecież to nie wiem, jak to ma wyglądać po prostu. Tutaj, jeżeli to wszystko ma tyle kosztować po 2 miliony, a ja nawet 1 miliona nie wygenerowałem. Kurde, powinienem jeszcze sobie piratów tutaj pod to dać, ale to już za późno. I udało mi się zbierać tyle kasy, ale zanim to kupię, chcę sprawdzić, czy jest jakieś drzewko, które działa w ten sposób, że generuje mi kasę. Bo nie ukrywam, że to by było tutaj najlepsze, ale chyba nic takiego nie ma, także proszę bardzo. Powinny uderzać pioruny. Nie, nie widzę, żeby tutaj. Each pulse turns into divine drums. A może tak jest, no mówię, coraz ciężej będzie to wszystko tutaj obserwować, ale wróćmy sobie tutaj, Solar Flare, czyli będziemy po prostu spalali balony, które będą zadawały 15 obrażeń przez 2 sekundy i to się będzie stakowało. Dobra, dawaj mi to. Chociaż już teraz widzę, że no te balony troszkę za daleko się przebijają, nie? Jak na ten etap, na którym jestem, a powinno to już być giga mocne, no to okazuje się, pana to, zwykłe bady są mimo wszystko niszczone, chyba że jeszcze powinienem, właśnie ja zapomniałem o bardzo ważnych rzeczach, chodźcie, Lord of the Abyss, teraz, okej, to tego ulepszenia nie ma, Dobra, tą wioskę wezmę sobie tutaj. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję. Okej, tutaj ciebie w tym miejscu postawię. I czy teraz masz buffa? Masz buffa, widzicie? Trzeba było w dobrym miejscu to po prostu zrobić. Teraz weźmiemy sobie to, to, to. Alchemik też się na pewno przyda, także daj tutaj potkę i będziemy ciebie dalej ulepszali. Już jest 10 ulepszeń w sumie, także spoko. I Photon Lens, okej, jakaś skondensowana energia słoneczna, która przebija się przez zbroję i cienie.
<laughs> Mamy 10% szans na to, że będzie aplikował się kryt, który będzie zadawał podwójne obrażenia. Solar Spin. Ostrza będą po prostu się kręciły jak jakiś, nie wiem, nawet nie mam pojęcia co, i będą przecinały powietrze z gracją. Dobra, wezmę sobie to. <laughs> Oj, oj, oj. No, ej, szczerze, jestem przytłoczony przez tą małpkę. Jak sobie myślę, że ja nic jeszcze tutaj takiego nie zrobiłem i to jest dopiero sam początek. Summon Stronger Sun Avatars. O, dajcie mi te Sun Avatary. Ja potrzebuję tutaj summonów. Potrzebuję tak naprawdę jakiegokolwiek wsparcia pieniężnego, żeby to zrobić. Sun Avatars teraz mają 4 jakieś swoje promienie. W ogóle fajne jest to, że te małpki są rzeczywiście cofane, czyli na razie dotarły gdzieś tutaj, no ale kurde, ja potrzebuję jeszcze więcej kasy. O, i w sumie to ulepszenie może być całkiem spoko, bo przy każdym kontakcie z Bloonem będziemy powodowali małą eksplozję, przez to powinniśmy zadawać więcej obrażeń, nie? Teoretycznie. Co my tutaj mamy? Kolejne ulepszenie za 717 tysięcy. Będziemy mieli jakiś atak łańcuchowy, który będzie zadawał więcej obrażeń, prawda? <laughs> Weźmiemy to, pewnie, pewnie za mało się dzieje jeszcze na ekranie. Radiant Focus. Magia dostała nową moc i mamy 3% szans na to, że będzie zinstapopowany bloon przy każdym hicie. A zobaczcie, jak ja szybko biję. Ej, to jest bardzo mocne. To jest bardzo, bardzo mocne, bo mówię, każde uderzenie to jest szansa. O, i chyba nawet by przed chwilą był napis instapop, jeżeli dobrze zobaczyłem sobie. I na razie, no jakoś to idzie, nie? Blinding Ascension, czyli mamy oślepiające uniesienie. Nie wiem, czy tak można to przetłumaczyć. Co 2 sekundy zadajemy 10 obrażeń wszystkim bloonom na ekranie. 10 razy zwiększone są te obrażenia, jeżeli bloon jest ufortyfikowany, 5 razy, jeżeli jest to Moab, 10 razy, jeżeli jest to ząb albo wyżej i 25 razy, jeżeli jest bad. Ale jeżeli jest to na przykład ufortyfikowany bad, no to zadajmy 35 razy większe obrażenia? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Mimo tego, że to jest głupia małpka w Bloonsach, to jej ogrom jest naprawdę trudny do ogarnięcia tutaj. Nie wiem, czy też tak macie, czy tylko ja patrzę na to i tak wiecie, zastanawiam się, ej, może to... A co to robi? A po co tutaj to jest? Dobra, no trzeba pozbierać troszkę więcej kasy. W sumie zobaczmy, jak to będzie działało, także boom, pojawiło się wszystko widzące oko. Szkoda, że model się w żaden sposób nie zmienia, no ale wszystkiego mieć tutaj nie można. Weźmiemy sobie, postawimy, no to jest ulepszenie tutaj, awatara słońca, nie? Także niech on też ma coś od życia, proszę bardzo. I teraz one będą strzelały poczwórnymi laserami, zamiast na przykład potrójnymi, tak? Bo tak awatar słońca działa, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj potrzebujemy 1 165 000 i dodajemy więcej awatarów, aby po prostu, no, żeby więcej obrażeń zadawać. 120% Sun Avatar Spawn Rate. O, właśnie, już jeszcze muszę tego buffa używać, muszę cały czas używać po prostu tej Umiejętności i no jeszcze trochę kasy tutaj się przyda. Dobra, mamy to Solar Unity, czyli Sun Awatary dostaną jakąś nową moc, która sprawia, że mają jeden pocisk więcej, czyli będzie 5 laserów zamiast 4, tak jak mieliśmy przed chwilą, 10% attack speeda i 50% obrażeń większych. Ty, to jest naprawdę huge. I pytanie, czy mi w ogóle starczy teraz na piąty tier od razu? Nie, <laughs> jeszcze nie. Godlight Manifestation, czyli nie wiem, objawienie jakieś boskie i dostaliśmy moc, jeszcze bardziej będą się te Sun Awatary respiły, będą miały dwa pociski dodatkowe, 20% attack speeda i 150% obrażeń, także w ogóle zasięg chyba nam się zwiększył. Dobra, trzy drzewka mamy wymaksowane. Jest już git, jest spoko i chyba to tak działa w ten sposób, że tutaj mamy 5 tierów, tutaj mamy 10, 15, czyli działa to troszeczkę inaczej, bo przeważnie to było tak, na przykładzie innych małpek wam wytłumaczę, że na przykład mieliśmy tutaj dwa ulepszenia, później dostawaliśmy kolejną małpkę, która jakoś tam się zmieniała pod względem wyglądu. A tutaj wszystko jest zrobione w jednym i obstawiam, że każdy z tych tierów będzie miał po prostu 5 tierów, tylko pytanie, czy po ulepszeniu wszystkiego ta małpka jeszcze ewoluuje i się zmieni, czy to będzie już jej finalny wygląd, bo w sumie mnie to zastanawia. Dobra, jeden samolot możemy sobie dodać. Nie wiem, czy to mi jest tutaj potrzebne. Weźmiemy Creates to Damaging AOE Contact. Aha, czyli jakieś złote cyklony. Tutaj jakieś złote sztylety. Dobra, wezmę sobie to. <laughs> I Solar Tempest jeszcze. Co to daje? Blade Split non Contact. Aha, czyli jeszcze ostrza będą się rozdzielały na na przykład dwa. 200 runda, okej, nic się nie przebiło, całe szczęście. Jesteśmy cały czas w grze, więc jest super. Mamy jakieś ostrza osądzenia i no te ostrza będą zadawały dziesięciokrotnie zwiększone obrażenia i stukrotnie zwiększone obrażenia w stronę mobów. Dobra, super, także kolejne drzewko jest wymaksowane. Photon Lens, pek. Uuu, ej, tego nie mogę kupić. A czemu nie mogę tego kupić? Będziemy emitowali jakąś po prostu taką, wiecie, ciepło, które będzie zadawało. Starfire Core. 240 obrażeń przez 3 sekundy i to się będzie stakowało. Ale czemu to jest? Widzicie? Jakby mam to ulepszenie, ale jednocześnie nie mam tego ulepszenia. Ej, dobra, to jest... <laughs> Coś się zbagowało chyba, ale nieważne. A czemu? Ej, to zawsze tak kosztowało mało? I te samolociki są... Jejku, jakie te samoloty są tanie! No w skrócie więcej samolotów będzie krążyło, nie? Także... Aha, i mamy nawet taki ciemny samolot, który jest potężniejszy niż inne samoloty z jakiegoś powodu. Dobra, wróćmy sobie do tych ostrzy. O, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Missile Trail Radioactive Heat. Aha, czyli pociski po prostu będą produkowały radioaktywne ciepło i będą zadawały więcej obrażeń. Solar Seeker, guided by, ok, czyli prowadzony boską wolą, pocisk będzie się dostosowywał, jak już będzie leciał, no to pewnie będzie leciał w stronę blunów.
Sam, wiecie, że on będzie samonaprowadzany, że tak powiem. Rockets home in on target. Dobra, ojejku, będziemy mieli jeszcze więcej rakiet. W sumie 3 rakiety. Tutaj na czwartym tierze będą jakieś jeszcze eksplodowały fragmenty z tych rakiet i będziemy mieli 25% obrażeń zwiększony Sunfire Strike. 250% obrażeń i 30% zasięgu. No na to trzeba będzie jeszcze chwilkę poczekać. No i mamy to, także kliknijmy. Dobra, to drzewko jest wymaksowane. No, zaczyna to już ładnie, ładnie wyglądać. Wróćmy sobie do tych ostrzy, którzy będą stunowały bluny i oczywiście będą zwiększone obrażenia. <laughs> Także nie dość, że mamy jakieś instapopy, teraz jakieś ostrza, fale ciepła. Zastanawiam się, gdzie leży granica. Ej, czekaj, czy ja tracę kasę co rundę? Miałem wrażenie, że straciłem trochę kasy. Albo... Nie, dobra, może mi się wydawało. 800 tysięcy, 900 tysięcy... Nie, dobra, już na łeb dostaję z tego wszystkiego. 50 rykoszetów, czyli 50 będzie się odbijał ten po prostu, ten bumerang. 500 przebicia i 20 obrażeń, dobra? I to jest chyba ostatnie ulepszenie. Gniew Sola, tylko nie mam pojęcia, czy Sol to jest nazwa własna, czyli nie wiem, jakiegoś boga albo czegoś takiego, czy chodzi o jakieś słówko, którego nie za bardzo rozumiem. Dobra, co trzeci atak będzie jeszcze wyrzucał dwa dodatkowe sunblasty. Słuchajcie, oni by mogli napisać, no za chwilę ta małpka będzie tańczyła i ja bym w to uwierzył, bo nie da się tego obserwować. Boom, mamy. To nie koniec. To nie... <laughs> Zobaczcie, to nie koniec. To nie jest koniec, to jeszcze. Będziemy summonowali tornada, które... Zmienił mu się kolor. Które będą cofały bluny. Okej. <laughs> Teraz będziemy jakąś żywicą pokrywali te balony, które będą sprawiały, że będą dostawały z innych źródeł zwiększone obrażenia. Teraz będziemy strzelali rzutkami w każdą stronę i zadawali więcej obrażeń. Frozen Sun, okej, czyli my zamroziliśmy słońce i będziemy topili bluny tym. Ja pierdzielę, nie wiem, co tu się dzieje. Avenge, 4 miliony. Gains Immense Power za 4 miliony. <laughs> Dlatego właśnie nie chciałem dawać tych ulepszeń. Jezu, to jest jeden z najdziwniejszych odcinków Bloonsów, bo ja straciłem już jakby, wiecie, ten taki flow, tylko po prostu cały czas patrzę na to z takim zachwytem i niedowierzaniem, że coś takiego zostało zrobione. Boom. Jest! To jest ostatnia? Ostatnia, najpotężniejsza małpka. Dobra, to teraz finalna forma. 50, czyli tutaj te 45 tierów, bo słuchajcie, to nie jest tak, że ja sobie to wymyślam, że tak sobie to nazwę, 45, chociaż nie, kurde, bo musimy sobie wyobrazić, że to jest tak, Bo tutaj idzie to w ten sposób, czyli idą ulepszenia po prostu, a później to nam się jakby rozdziela, ale nadal to są ulepszenia i to zyskuje tiery. No nie, można by było się kłócić, czy rzeczywiście można to uznać za 45 tierów, ale tak to jest nazwane, więc dlatego ja to w ten sposób właśnie przedstawiłem. Więc 45 nowych ulepszeń slash tierów do małpki. Sun Monkey. Dobra, weźmiemy sobie tutaj. Za chwilę, albo wiecie co, już teraz wezmę, bo już mam dość patrzenia na to. Pytanie, do której rundy to dojdzie, ta małpka. Mamy 243. Oczywiście muszę tutaj wymaksować wszystko i chyba będę mógł w końcu posprzedawać te farmy bananów. No, to jest chyba już ten najgorsze, powiedzmy, za nami. Udało się to doprowadzić do ostatniego upgrade'u, to teraz trzeba obserwować i patrzeć, jak silna ta małpka jest. I oczywiście tak potężna małpka musi mieć swoją cenę. Moją ceną jest oglądanie tego pokazu slajdów. Tak naprawdę to jest kłamstwo, nie oglądam tego. Teraz wróciłem na chwilę, żeby wam pokazać, jak to wygląda na zwiększonej prędkości. No po prostu PowerPoint, tak? Jakbyś robił prezentację do szkoły w PowerPoincie, to mógłbyś śmiało <laughs> pokazywać po prostu to, co tutaj jest. 461 runda, właśnie, bo o tym nie powiedziałem. I w ogóle to jest dziwne, bo pokazuję tak jakby grałbym też 16 minut. No nie gram 16 minut, troszeczkę dłużej to trwa. Ale zobaczymy, do której rundy albo dojdzie ta małpka, albo mi się po prostu to znudzi. Na razie jest git, o 462, także powoli, powoli do przodu. Mamy rundę 595 i uwaga, podejmuję decyzję. Za chwilę wygrywam małpkę, która pozwala mi na skipowanie rund, ponieważ zdałem sobie sprawę i dopiero teraz, jak podszedłem do komputera, mówię, kurde, coś jest nie tak, te balony są niszczone na samym początku. To nie jest tak, że one już są blisko przebicia albo coś w tym stylu, nie. Nic z tego, jeżeli chodzi o liczbę zbitych balonów, no to wygląda to w ten sposób, także ja resetuję grę, odpalam moda i nawet nie wiem, czy nie zaryzykuję po raz pierwszy w historii i od razu pójdziemy na rundę 999, bo naprawdę te 595 rund, które tutaj mamy, no nic nawet nie było blisko, żeby się przebiło. I po włączeniu ponownie gry, zobaczcie, jak dziwnie wygląda super małpka bez tej swojej platformy. Nie wiem, czy tak to powinno wyglądać, nie ma to znaczenia i lecimy od razu tak, 690, 700, 800, 990, oj, no i widzicie, to jest prędkość razy 1, nie? I... O, nie, ja nie wiem, czy mi gra w ogóle wytrzyma. <laughs> Halo? Halo, Bloonsy, czyżbyście się popsuły? Bo nie, musiałem coś zrobić, bo siedziałbym tutaj do jutra, a żebyście zrozumieli, no jakby, wiecie, no trzeba po prostu inne rzeczy też porobić. Okej, 999 runda. Jeżeli to pęknie, no to to jest przesada. <laughs> To po raz pierwszy mówię, to jest taki historyczny moment. Pójdziemy dalej. Bałem się troszeczkę tej granicy, zawsze przebijać, 999 runda, ale powiedzmy, nie wiem, do 1400 skoczymy, do 1500 I zobaczymy, czy tam... Przecież nawet nic nie ma. Znaczy tu nic nie ma, w tym sensie nic się nie przebija. I właśnie, ja tego w ogóle buffa przestałem używać, albo w ogóle nie używałem tego buffa, bo jeszcze by była jeszcze potężniejsza ta małpka. Bo ja postawiłem tego gdzieś... Czekajcie. Postawiłem tego techbota, ale on nie dawał buffa. No nie, no to już wy widzicie to, ja też to widzę. W ogóle tak, nagrywa mi się to. Że 999 runda, no problemo. Nie ma żadnego problemu, stary. Jezu. No i wezmę, pominę z 1000 rundę, żebym nie dostał insta małpki, z której i tak nie korzystam. I to tak mi do niczego nie jest potrzebna, ale czekam na ten moment, w którym po prostu... Albo wiecie co, 1000 rundę też przejdziemy. A co? Chociaż kurde, z jednej strony chciałbym ją przejść, bo zawsze ta taka, powiedzmy, 200, 300 runda, one są mega trudne, bo tam dostajemy już tego takiego super opancerzonego bada. Ale z drugiej strony, no czy cokolwiek się tutaj zmieni, czy ja to pominę, czy nie pominę, no i tak wszystko jest wypychane na sam koniec. Nie, skipnę to, po prostu, ja to skipnę. No możliwe, że ta małpka w ogóle nie ma żadnych limitów i tak naprawdę możemy grać i grać i grać i grać. Dobra, mamy 1000 rundę i no nie, nic się nie przebija, także od razu weźmiemy sobie, oj, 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 lagi, lagi, lagi. Dobra, nie mogę przyspieszać gry, musimy grać na prędkości razy 1, pyk. I tak jak mówiłem, to jest ostatnia runda, którą tutaj sprawdzam. Nie chcę naprawdę <laughs> iść dalej, ja pierdzielę. No to jest... W ogóle i tak chyba nadal jest 1000 runda odpalona, tylko ja dokładam do niej, za każdym razem jak klikam, to te balony się jakby pojawiają nowe. Więc tutaj mamy rundę 1000, 1100, 200, 300, no i tak dalej. Więc tego jest o wiele więcej niż powinno być. No ale no co, poczekajmy, poczekajmy, miejmy to w głowie, bo jak sobie właśnie teraz pomyślałem, że ja chciałem grać to od samego początku i teraz, nie wiem, to pewnie z parę dni bym musiał mieć odpalony komputer, odpalone właśnie tę grę, a ona mi naprawdę pochłania teraz dużo zasobów. No to jest przerażające, nie? Że taka małpka jest, ale fajnie, bo jest mocna, ok? Jest bardzo, bardzo, bardzo mocna ta małpka. Chyba najmocniejsza do tej pory, jeżeli sprawdzaliśmy sobie i rzeczywiście te 50, ile tam było? 45 nowych tierów do Bloonsów, naprawdę fajnie się ten prezentuje. Ale poczekajmy, niech się zmieni tutaj ta wartość, a to będzie pewnie parę minut trwało, na tą 1501 rundę i będę zadowolony. Dobra, mamy to i uwaga, taką insta małpkę dostałem. Czy było warto? Musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie sami, ale ja w tym miejscu po prostu kończę to. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Bloonsów. No, ciężko będzie to przebić.